Witam wszystkich serdecznie po dłuższej nieobecności. Zapraszam dzisiaj do zdrapki za 20 zł. Zdrapką to jest Zdrapkowy Milioner. No jakiś czas już nie drapałem, powracam do tego. Powracam do różnych filmów i materiałów, także oglądajcie, bądźcie czujni. Dzisiaj zdrapeczka, wybrałem numer 013, czy będzie szczęśliwa, czy pechowa, to okaże się. Także moi drodzy widzowie, trzymajcie kciuki. Jedna, jedyna zdrapka, mam nadzieję, że szczęśliwa, a jeżeli nie, to trudno, to będą pierwsze koty za płoty. Zaczynamy drapać. A to trzeba, znajdź symbol banknotu, pliku banknotów pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę, lub symbol garnka ze złotem i przypisaną wygraną pomnóż razy 2, albo też sejf i przypisaną wygraną pomnóż razy 5. Wygrane sumują się. Ja będę zadowolony, nawet jak będzie tylko plik banknotów, żeby się tylko wróciło. Zobaczymy. Pierwsze drapanie od dłuższego czasu. Gra numer 1. Co mamy tutaj? Niestety tylko wiśnie. Pierwszy symbol wiśnie. Kolejny symbol tej zdrapki to okulary. Okulary to ja mam i to bardzo fajne. Proszę bardzo. Okulary są, to nie potrzebuję, bo mam. Wiśnie w tym roku jadłem. Co dalej? A co to jest? Jest wygrana? O kurczę, moi drodzy, plik banknotów, jest 20 zł. Jest 20 zł, bardzo się cieszę. Szczęśliwa trzynastka, zobaczymy, co będzie dalej. O kurde, premiera i to dobra. Cytrynka, herbatkę z cytrynką piłem. Jest w porządku. Dalej. Kwiatek, kwiatek na parapecie. Też mam, pliku nie miałem, ale teraz już mam. Kapelusza nie mam, mam czapkę z daszkiem, moi drodzy. To też jest dobre. Kolejna gra. Piłeczka. Bardzo lubiłem w piłkę grać, w piłkę nożną, w koszykówkę. W tej chwili nie posiadam. Zegar mam, odmierza czas, budzi mnie. Chociaż teraz w telefonie każdy ustawia przeważnie budzik. Nie kończy się tylko na budziku, ale na drzemce. Ananasów dawno nie jadłem, niestety nie mam. Co dalej? Dzwonek. Często w kościele właśnie słychać, jak biją na różne godziny. Rano, wieczorem, w południe. Następna. Krem. No nie używam jeszcze kremu, nie jestem taki stary, nie mam tak zmarszczek, żeby używać. Jedynie co można używać, to krem do rąk. Ważne, że jest plik banknotów. Jest na razie 20 zł. Perła.
Pereł nie mam, nad morze szukać. Winogrona jeszcze dużo jest o tej porze roku na winorośli, także można jeszcze zrywać. Awokado nie jadłem, nie przypominam sobie. Kolejny symbol to gwiazda. No niestety ostatnio pochmurno, deszcz pada, gwiazd na niebie coraz mniej, bo ich nie widać po prostu. Niebo zachmurzone. Palma, palma. Nigdy nie byłem w ciepłych krajach, może warto będzie się wybrać kiedyś. Ale to się okaże, jeżeli wygram tutaj dużo, kiedykolwiek, trefl, kiedyś się w karty grało. Co dalej? Śliweczka. Śliweczek w tym roku chyba nie jadłem, chyba że mirabelkę próbowałem. Gra następna, kier, również plik, pik znaczy wracamy do kart. Kolejny symbol. Kolejnym symbolem karty. Mówiłem już o kartach, mówiłem o tych symbolach. Arbuz. Kiedyś lubiałem, w tym roku nie jadłem. Następnie mamy chmury. No tak, chmury coraz częściej ostatnio bywają. Jak nie padało w lecie, tak teraz pada non stop. I chmur nie brakuje, naprawdę. Karo, znowu odniesienie do kart. Dwa ostatnie symbole, moi drodzy. Biedronka, biedroneczka na szczęście. I ostatni symbol to kawa, którą dzisiaj już rano piłem, 3 w jednym. Także, moi drodzy, tutaj jest jeden szczęśliwy numerek. 20 zł jest zwrot, jest dobrze. Także jak po dłuższej nieobecności mojej taka wygrana wpada, chociaż zwrocik jest, to już jest dobrze. Będzie na pomnożenie. Zapraszam na kolejne moje filmy. Trzeba po prostu nadrobić zaległości. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Dajcie łapkę w górę, jak się podobało. Subskrypcję, jak ktoś nie ma. Dajcie suba. I zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie. Miłego weekendu. Życzę. Cześć.